W sobotni wieczór dziewiętnastego listopada w kawiarni Kulturalna w C K A zorganizowano wyjątkowy koncert Muzyczne Zaduszki. Odbył się on w ramach realizacji projektu Rozśpiewane szlaki turystyczne.
Dzisiaj no, trochę czasu minęło, ale wspominać będziemy tych artystów, którzy dostarczali nam wielu no, naprawdę wspaniałych chwil, wrażeń. To będą te właśnie muzyczne zaduszki w wykonaniu zespołu Stare Konie. A jest to wszystko w ramach projektu realizowanego przez Stowarzyszenie Przystanek Inicjatywa.
Przed licznie zgromadzoną publicznością wystąpił dobrze znany kozieniczanom zespół Stare Konie.
Zaduszki to jest czas, żeby wspominać najbliższych, a w muzyce szczególnie najwybitniejszych autorów, piosenkarzy, muzyków, takich jak niewątpliwie numer jeden w Polsce Niemen, z kobiet Kora Jackowska, którą uwielbiam, ale również e, osoby, które niedawno e, odeszli od nas, e, Szkudelski, perkusista e, z Perfektu, czy Andrzej Nowak. I tu niewątpliwymi hitami i doskonałym nawiązaniem do e, Zaduszek jest jego kompozycja pięćdziesiąt jeden. I właśnie te utwory postaramy się zagrać. Idąc cmentarną aleją, szukam ciebie, mój przyjacielu. Odszedłeś, bo byłeś słaby, jak suchy liść.
Stare Konie to zespół, który tworzy grupa przyjaciół. O przedstawienie muzyków poprosiliśmy tuż przed koncertem Darka Szewca.
Staszek Łuczkowski gra na perkusji, to jest niewątpliwie najstarszy koń. <laughs> Marek Kostrzewski na gitarze basowej, no najmłodszy konik Źrebak to jest Olek Fikus, który gra na gitarze, i ja, Darek Szewc, który trochę krzyczę, trochę gram.
Podczas koncertu było nastrojowo i nostalgicznie, a grane przez zespół utwory spotkały się z ciepłym przyjęciem kozienickiej publiczności.